Zełeński pluje nam w twarz po raz kolejny. Tym razem to już przesada. Wpierw wypowiada nam wojnę handlową za to, że chroniliśmy polskich producentów zboża, następnie nazywa nas stronnikami Moskwy w O N Z, a teraz robi coś jeszcze gorszego. Czemu tak bardzo zależy mu na sprzedaży ukraińskiego zboża? Prześledziłem przepływy finansowe i trochę w tej kwestii się rozjaśniło. Dodatkowo prezydent Ukrainy ma palący problem, bo kończy mu się czas. Zresztą kończy się całej Ukrainie. O co dokładnie chodzi? Nie zamówisz jedzenia przez Uber Eats czy Bolt Food. To może być również koniec przejazdów. Unia szykuje nam zmiany, które wywrócą wszystko do góry nogami. Dlaczego Rosjanie w zasadzie w ogóle nie odczuli najsilniejszych sankcji ekonomicznych, jakie kiedykolwiek zostały nałożone na pojedynczy kraj? Przecież Związek Radziecki rozpadł się właśnie przez zaniżanie cen ropy w latach osiemdziesiątych. Na czym polega sekret niezwykłej odporności Władimira Putina? Wyjaśnię za chwilę. O tym, że Wołodymyrowi Zełenskiemu coś się bardzo mocno pomieszało, wiemy już od jakiegoś czasu. Skąd się jednak wziął ten antypolski zwrot w jego zachowaniu? Są dowody, że może chodzić o dwie rzeczy, ale od początku. Co się tak naprawdę stało, bo chyba nie wybrzmiewa, jak uwłaczające jest dla nas jego ostatnie zachowanie. Po tym jak Zełeński wypowiedział nam wojnę handlową przed W T O za to, że nie chcieliśmy pozwolić na zalanie naszego rynku tanim, wątpliwej jakości zbożem z Ukrainy, co znowu doprowadziłoby naszych rolników do wielkich strat, stracił nie tylko szacunek i dobre imię u nas, Polaków, ale także u polskich władz. Prezydent Andrzej Duda w jednej z ostatnich wypowiedzi zdystansował się dość mocno od swojego jeszcze do niedawna przyjaciela Zełenskiego. A Mateusz Morawiecki na antenie jednej ze stacji otwarcie przyznał, że koniec z wysyłaniem polskiej broni na Ukrainę, bo teraz musimy dbać o nasze własne bezpieczeństwo. Ile broni wysłaliśmy? Najwięcej ze wszystkich państw europejskich. Dokładne dane podam za chwilę. Wróćmy jednak do tego, w jaki sposób nas tym razem znieważył. W kanadyjskim parlamencie wraz z premierem Kanady Zełeński gromkimi brawami składał hołd nazistowskiemu zbrodniarzowi Jarosławowi Hunce, który był tam przedstawiany jako wielki bohater Ukrainy. Hunka należał do owianej złą sławą czternastej Dywizji Waffen S S, czyli S S Galizien, które Niemcy utworzyli wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku na Ukrainie i w której służyli przede wszystkim ukraińscy ochotnicy sympatyzujący z Hitlerem. Jest to tym bardziej niesmaczne, ponieważ wiele ukraińskich formacji nazistowskich pacyfikowało Powstanie Warszawskie. Wielu Ukraińców służyło w oddziałach Kata Warszawy, Dirlewangera, przeprowadzającego rzeź woli, w której w bestialski sposób wymordowano od trzydziestu ośmiu do sześćdziesięciu pięciu tysięcy Polaków. To tyle, ile dziś mieszka na przykład w Łomży. W trakcie Powstania Warszawskiego Polaków mordowały ukraińskie pięćset siedemdziesiąty drugi Batalion Kozacki Piechoty Pułkownika Zinowiewa, sześćdziesiąty dziewiąty Batalion Kozacki, pięćset osiemdziesiąty Dywizjon Kawalerii Kozackiej Ostrupen.
Czwarty szwadron pięćset osiemdziesiątego Pułku Kawalerii Kozackiej, dwieście dziewiąty Batalion Kozaków Szuma i kilkanaście innych tego typu formacji. Liczba ofiar wyniosła podczas samego tylko powstania ponad dwieście tysięcy osób. Więc oklaskiwanie tego typu ludzi na światowych salonach jest wyjątkowo podłe, panie Zełenski, w chwili, kiedy gościmy was w domach. W życiu jednak tak czasami bywa, że jednego dnia oklaskują cię prezydenci i premierzy, a następnego możesz trafić do więzienia. Szczególnie kiedy jest się weteranem ludobójczego S S. Minister Czarnek złożył wniosek o ekstradycję mieszkającego w Kanadzie Hunki, więc swoje ostatnie dni może spędzić w polskim więzieniu. Małe niestety na to szanse, bo dziś S S-man ma dziewięćdziesiąt osiem lat, a zanim cała ta biurokratyczna machina sądowa wyda jakiś wyrok, to miną kolejne lata. Musimy jednak pamiętać, że Zełenski to nie są wszyscy Ukraińcy i nie ma co się teraz mścić na pani ze sklepu czy panu z Ubera za to, co powiedział ten błazen. Myślę, że mieszkańcy Ukrainy nie do końca muszą się z nim w każdej kwestii zgadzać, a ten głupi ruch, jakim jest zerwanie relacji z Polską, ruch, który z punktu widzenia bezpieczeństwa narodowego Ukrainy jest absolutnie irracjonalny, nawet w znacznej części potępiają. Każdy, nawet średnio rozgarnięty człowiek widzi, że większość zaopatrzenia, broni, pomocy humanitarnej, która trafia tam przez nasze porty i naszą kolej, i że jesteśmy kluczowym elementem bezpieczeństwa Ukrainy i podtrzymania jej niepodległości. Tym bardziej bezczelna jest postawa Zełenskiego, ponieważ prawdopodobnie zdają sobie sprawę z tego, że niewiele możemy mu w tej sytuacji zrobić, że wielomiliardowa pomoc amerykańska i tak dalej będzie płynęła przez nasze ziemię na Ukrainę. Bo Amerykanom za bardzo zależy na tym, żeby amerykańska broń w dalszym ciągu trafiała do Kijowa, a nam z kolei zależy na dobrych relacjach z Amerykanami. Amerykanami, którzy w zasadzie jako jedyni są gwarantem bezpieczeństwa Polski i od których kupujemy olbrzymie ilości nowoczesnego uzbrojenia, do którego większość nacji nie ma w ogóle dostępu, bo to wcale nie jest tak, że każdy może sobie kupić HIMARSy, Apache czy Raptory. Może jest coś w słowach Adara Blumensteina, który z sarkazmem, ale jednak mówi.
Nie wiem, po co cała ta afera, że Zełenski oszukał Dudy. Przecież moim zdaniem nic się nie stało. Pomyślcie tylko, Andrzej Duda jest gojem. Co prawda ma żona Żydówka, ale to nie to samo. Pan Zełenski jest Żydem, syjonistą zresztą. Dlatego jeśli Żyd oszuka goja dla własna korzyść, to Talmud nie widzi nic przeciwko. Skoro Talmud nie ma nic przeciwko, to ja nie mam nic przeciwko. Dlatego nie rozumiem, po co cała ta afera. Nie stało się nic złego.
Swoją drogą polecam profil pana Blumensteina na TikToku, ma często trafne spostrzeżenia i co ważne, jest polskim patriotą, więc proszę oszczędzić sobie głupich komentarzy, bo on zawsze broni Polski. A jak bardzo pomogliśmy? Ile dokładnie broni wysłaliśmy na Ukrainę? Podliczmy. Oficjalnie mówi się o uzbrojeniu wartym trzynaście miliardów złotych, nieoficjalnie o kwotach znacznie wyższych. Jak dotąd przekazaliśmy trzysta dwadzieścia czołgów, czternaście migów, trzy dywizjony krabów, czyli sześćdziesiąt cztery armatochaubice, za które Ukraina w części miała zapłacić, ale czy tak się stało, nie wiadomo. A także podarowaliśmy im wozy bojowe, zestawy przeciwlotnicze Piorun czy karabinki szturmowe. Ale broń to nie wszystko. Przyjęliśmy miliony Ukraińców u nas w kraju, wydając sześćdziesiąt dziewięć i pół miliarda złotych na ich edukację, ochronę zdrowia, zasiłki i inne takie. Rząd mówi, że ta pomoc również się skończy w dwa tysiące dwudziestym czwartym i czas chyba najwyższy. Bo przez taki okres czasu można chyba zaadaptować się w nowym miejscu, szczególnie w państwie takim jak Polska, gdzie jest tak niskie bezrobocie, i zacząć utrzymywać się samemu. Ale czemu Zełenskiemu tak bardzo zależy na kwestii ukraińskiego zboża? Prześledziłem, kto jest właścicielem największych firm produkujących zboże na Ukrainie. Nie uwierzycie. siedemdziesiąt procent wszystkich gruntów na Ukrainie należy do wielkich gospodarstw rolnych. Można powiedzieć rolnych korporacji, które mają nawet pięćset tysięcy hektarów. Wiecie, ile to jest pięćset tysięcy hektarów? To pięć tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli sześć razy więcej niż zajmują polskie Tatry i to tylko jeden producent zboża. Dziewięciu z dziesięciu producentów zboża na Ukrainie jest zarejestrowanych poza Ukrainą, co oznacza, że podatek od ich przychodów płacony jest gdzie indziej. Numer jeden. Kernel, zarejestrowany w Luksemburgu. Dalej dwie firmy z Cypru, dwie z U S A. Potem Holandia, Luksemburg, Arabia Saudyjska, Cypr i dopiero na ostatnim miejscu Nibulon zarejestrowany na Ukrainie. Te wielkie korporacje zbożowe często wywierają równie wielki wpływ na ukraińskich skorumpowanych polityków. Wiele wskazuje na to, że i Zełenski nie jest do końca czysty. Poprzedni przywódcy tego tonącego w korupcji państwa byli łapówkarzami. To niezaprzeczalne fakty. Weźmy na przykład premier Julię Tymoszenko, która została skazana na siedem lat więzienia za korupcję. Wiktor Janukowycz nie tylko brał łapówki od Rosjan, ale i sam korumpował innych. Jego partia przyznawała łapówki w wysokości dwudziestu milionów dolarów najwyższym urzędnikom państwowym. W wyniku wycieku Pandora Papers udało się ustalić, że Zełenski miał związek z transferem ponad czterdziestu milionów dolarów od swojego byłego mocodawcy, oligarchy Igora Kołomojskiego. Zełenski zbudował całą siatkę spółek w rajach podatkowych. To są doniesienia zachodnich mediów. W kuluarach mówi się, że nieoficjalny majątek Wolodymira Zełenskiego wynosi ponad czterysta milionów dolarów. Dlatego jeśli potężny biznes wydaje na Ukrainie polecenia, to prawdopodobnie skorumpowany prezydent słucha. Panie Zełenski, zaczynałeś jak klaun i skończyłeś jak klaun. Przynajmniej w oczach Polaków. Tyle mam panu do powiedzenia. Mam nadzieję, że Ukraina wygra tę wojnę, albo przynajmniej jej nie przegra. I mam również nadzieję, że Ukraińcy zmienią pana na stanowisku prezydenta swojego państwa, jak tylko będą mogli. Drugim powodem, dlaczego Zełenski zrywa relacje z Polakami, jest wejście do gry Francji i Niemiec. To one zmieniają teraz swoją orientację i zaczynają sprzyjać Ukrainie, a nie Putinowi. Według pierwszych ustaleń Niemcy zmieniły właśnie zdanie i są teraz zwolennikami przyjęcia Ukrainy do Unii Europejskiej, a to dla Ukrainy wielka pokusa.
Napływające do kraju miliardy euro z europejskich funduszy byłyby istną pożywką dla wszystkich skorumpowanych urzędników Ukrainy. Nic w tym złego, że prezydent danego kraju wybiera dla swojego narodu korzystniejszą opcję. Ja nie mam o to żalu. Ale Polacy, którzy w tej niezwykle trudnej dla Ukrainy sytuacji zrobili więcej niż wypadało, zasługują chyba na to, żeby na nich nie pluć i rozstać się z klasą. Ale nie każdy, jak widać, ją ma. Nie zamówisz jedzenia przez Uber Eats czy Bolt Food, ani nie zamówisz przejazdu? Zbliża się rewolucja w prawie, jaką szykuje nam Unia Europejska. Już wkrótce z branży transportu osób i dowozu posiłków może odejść nawet siedemdziesiąt procent pracowników. Parlament Europejski pracuje właśnie nad regulacją dotyczącą gig workerów. Gig workerzy to pracownicy, którzy rezygnują z pracy na etacie na rzecz krótkoterminowych zleceń, często realizowanych dla różnych pracodawców. Brukseli nie podoba się, że dziś często zatrudnione bez etatu osoby nie mają odpowiednich praw pracowniczych. Chodzi o kwestię minimalnego wynagrodzenia, płatnego urlopu, a także chorobowego. Jeśli te regulacje wejdą w życie, pracę stracą tysiące nie mówiących po polsku pracowników z kiepskim wykształceniem, którzy przyjechali do nas z różnych stron świata. Wyobraź sobie, że nie mówisz i nie piszesz po polsku. Gdzie znajdziesz zatrudnienie? Jak Uber Eats wprowadzi dla swoich pracowników płatne urlopy i minimalną stawkę godzinową w wysokości dwudziestu pięciu złotych, to dowóz jedzenia podrożeje z jedenastu złotych na dwadzieścia pięć. Zamówisz pizzę za trzydzieści pięć złotych, jak dodatkowe dwadzieścia pięć trzeba będzie zapłacić jeszcze za dostawę? Przecież to przestaje mieć ekonomiczny sens. Taksówkarze już się cieszą, bo ich największy rywal nie będzie już tak kosztowo efektywny. Szefowa Ubera w Europie, Annabel Diaz, wskazała na łamach Financial Times, że prawo w przygotowywanej formie będzie oznaczać wzrost cen za przejazdy nawet o czterdzieści procent. A wy co myślicie? Ja rozumiem, że trzeba dbać o pracowników, ale żeby od razu wylewać dziecko z kąpielą? Dajcie znać w komentarzach. A teraz informacja dla menadżerów. Jeśli nim nie jesteś, przewiń do kolejnego rozdziału. Jak pewnie część z Was wie, od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego rozwijam spółkę energetyczną Neptune Energy. I właśnie rozpoczęliśmy rekrutację na menedżerów. Jeśli kierowałeś już zespołem ludzi, to zapraszam do kontaktu. Nic nie szkodzi, że nie znasz się na odnawialnych źródłach energii. Nasz program wdroży Cię od zera. Na zachętę dodam tylko, że menadżerowie zarabiają u nas średnio od dziesięciu tysięcy złotych. Jeśli chcesz spróbować czegoś nowego i zostać ekspertem w niszy, która warta jest trzysta miliardów złotych, to zachęcam do wypełnienia formularza rekrutacyjnego, który znajdziesz w opisie tego filmu. Zajmie Ci maksymalnie trzy minuty. U S A, Unia Europejska, Wielka Brytania, Kanada, Australia i Japonia zaczęły nakładać sankcje na Rosję już na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
Zbliżamy się powoli do dwa tysiące dwudziestego czwartego, a Rosja jak stała, tak stoi. Zachodnie media twierdziły, że na sklepowych półkach zabraknie towarów po tym, jak z rosyjskiego rynku wycofają się zachodnie koncerny, a rosyjska gospodarka nie da sobie rady po nałożeniu embarga na rosyjską ropę i gaz. Opór Moskwy miały również zdusić największe w historii ludzkości nałożone na pojedyncze państwo sankcje, jakie na Rosję nałożyła administracja Bidena. Sankcje te swoim rozmiarem znacznie przewyższają te nakładane na Koreę Północną czy Iran. Nawet odcięcie od globalnego rynku długu oraz wypięcie rosyjskiego sektora finansowego z systemu przelewów międzynarodowych SWIFT zdaje się nie wyrządzać Rosjanom większej szkody. I o ile rubel dziś faktycznie jest historycznie słaby w odniesieniu do dolara, to jednak nie widać, żeby Rosjanie cierpieli dziś biedę i musieli protestować na ulicach w antyputinowskich manifestacjach. Putin cieszy się aż osiemdziesięciodwuprocentowym poparciem. Zważywszy na to, ile jest władzy, to naprawdę świetny wynik. Choć szczerze przyznam, że ciężko jest mi wierzyć w jakiekolwiek oficjalne dane spływające do nas z Federacji Rosyjskiej. Dane dotyczące P K B też są zdumiewające. Z pięciu procent na plusie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, w roku inwazji, czyli dwa tysiące dwudziestym drugim, P K B Rosji spadło do poziomu zaledwie minus dwa przecinek jeden procent. Owszem, gospodarka Rosji się kurczy, ale tylko o dwa procent rocznie. A co gorsze, Międzynarodowy Fundusz Walutowy spodziewa się, że już w przyszłym roku rosyjska gospodarka będzie na półtora procentowym plusie. Rosyjscy turyści wcale nie przestali podróżować po świecie. W tym roku samą Turcję odwiedziło siedem milionów rosyjskich turystów. Miliony kolejnych odwiedza Egipt, Emiraty, Tajlandię czy Malediwy. Czy to ma być ten finansowy Armagedon, który Rosji jeszcze rok temu wieściły kolejne media? Czy da się w ogóle zagłodzić największy powierzchniowo kraj świata, posiadający dwadzieścia pięć procent wszystkich złóż gazu na planecie, piętnaście procent węgla i sześć i pół procent całej ropy naftowej? A surowce energetyczne to nie jedyne surowce, jakie posiada Rosja. Jednak to właśnie one są kluczowe, jeżeli chodzi o budżet państwa, ponieważ to one generują największe zyski. Przy stosunkowo niewielkiej populacji stu czterdziestu milionów mieszkańców Rosja większość tego, co wydobywa, może przeznaczyć na eksport, co daje jej niezwykły lewar w konkurowaniu z innymi państwami. Przy ocenie faktycznego stanu rosyjskich finansów trzeba pamiętać o dwóch sprawach. Pierwszą jest deficyt budżetowy w odniesieniu do P K B, czyli ile po prostu brakuje im rocznie. Przy niskich cenach ropy i gazu, a przypomnijmy, że w wyniku sankcji Rosjanie zostali zmuszeni do sprzedawania swoich węglowodorów znacznie taniej niż wynosi ich rynkowa wartość, rząd w Moskwie wydaje więcej niż zarabia, wkraczając tym samym w stan deficytu budżetowego. Obecnie rosyjskie Ministerstwo Finansów szacuje, że w kasie zabraknie im pod koniec roku około dwudziestu ośmiu miliardów dolarów. Nie jest to jakoś specjalnie wiele. Nie oznacza to dla Rosji żadnej ekonomicznej katastrofy, ponieważ ich całkowite zadłużenie Wynosi dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów i stanowi tylko piętnaście procent ich P K B. To bardzo mało w porównaniu do państw G siedem. Zadłużenie U S A wynosi około sto pięćdziesiąt procent, a Japonii czy Włoch przekracza nawet dwieście procent. Rosjanie musieliby się tak zadłużać, uwaga, przez kolejne pięćdziesiąt lat, żeby dojść do poziomu zadłużenia względem P K B, jaki mamy na przykład w Stanach Zjednoczonych. Drugą kwestią, na którą należy zwrócić uwagę, są rezerwy, jakimi dysponuje Moskwa. Reżim Putina zgromadził według stanu na dzień pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego zapasy złota i walut w wysokości pięciuset siedemdziesięciu czterech miliardów dolarów. Z samych tylko tych rezerw mogliby finansować wojnę przez kolejne piętnaście lat. W odwrotnej sytuacji są Ukraińcy. Tutaj czas gra na ich niekorzyść. W dwa tysiące dwudziestym czwartym w U S A znowu odbędą się wybory prezydenckie, a cieszący się niesłabnącą popularnością Donald Trump ma bardzo duże szanse je wygrać. Trump od dawna deklaruje, że jest przeciwnikiem tej wojny. Co więcej, już teraz pięćdziesiąt pięć procent amerykańskiego społeczeństwa jest przeciwne dalszemu wspieraniu finansowemu Kijowa. Bardzo możliwe, że jest to ostatnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni tak silnego finansowo i militarnie wsparcia Zachodu dla Ukrainy. I może ostatnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni Zełenskiego. Tymczasem ukraińska ofensywa nie przynosi żadnych znaczących rezultatów. Zaraz dodatkowo zatrzymają jesienna pogoda.